Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Star Wars The Video Game. Um, zaliczyłem na początku małego faila, mianowicie miałem wyłączony mikrofon, więc nagrałem tylko koniec i tam też powiedziałem o tym failu, więc się nie zdziwcie, tak anyway. Przeszedłem już tą planszę i, i odblokowałem sobie tą, ale muszę wszystko zrobić tak chcę po, na, na początku tamtego odcinka. Te, w tamtym odcinku zrobiłem tantany. Tu, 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 tu. Weszedłem do restauracji Dextera i wykupiłem sobie, już wam mówię, co mam, co sobie wy-, wykupiłem. Wykupiłem sobie dodatek purpurowy, dzięki czemu mam ten purpurowy miecz. A ja jestem robotem! No, uh. I kupiłem sobie bodajże to i to. I tyle, co kupiłem. A teraz yy, idziemy do reszty tego odcinka, czyli wyścigu. Dobra. Yy, nie trzeci, tylko czwarty. Okej. To jest wyścig w Mos Espa. Yy, ja zawsze myślałem, że to jest jednak Tatooin. Nie wiem czemu. Jakoś mi to się nie widzi. Dobra. Część pierwsza. Mroczne widmo. Rozdział trzeci. Wyścig Mos Espa. Królowa Amidala i ochraniający ją ry-, rycerze Jedi uciekają z Naboo, kierując się na Coruscant. Zamierzają yy, powiadomić Senat o inwazji Federacji Handlowej. Niestety w trakcie ucieczki y, zaostrzonej uszkodzony napęd y, nadprzestrzenny statku królowej zapada decyzja o wylądowaniu na planecie Tatooin. Znaczy sorry, jeśli to nie jest Tatooin, ale mi się wydaje, że, że to jest Tatooin, nie? Kiedyś dużo oglądałem Gwiezdnych Wojen, więc wydaje mi się, że to jest Tatooin. Nadal mi się wydaje, a nie, a nie jakiś Mos Espa. Normalnie chyba, chyba sobie obejrzę Le-, LEGO Star Wars, God. Gwiezdne Wojny, Mroczne Widmo. Tylko żebym się dowiedzieć, czy to jest prawda, czy też nie. I też w poprzednich odcinkach zauważyłem, że troszkę mnie yy, na przykład teraz pomysłać, prawda? Prawda. Więc yy, no niestety w filmikach jest zawsze głośno, zawsze głośno, ale yy, jak już tutaj będziemy, to będzie trochę ciszej, więc No. Sami widzicie, teraz można pogadać. I na, czekajcie, zobaczę tylko, czy można, czy można tu jeszcze raz zdobyć. Nie, już, już nie można drugi raz zdobyć prawdziwego Jedi'a. Na końcu zobaczycie, że ja jednak zdobyłem wszystkie mi, mi zestawy, lecz niestety nie zobaczycie, gdzie one są, jak je zdobyć. Yy, podziękujcie to takiej osobie o nazwie Zoltan zero pięć cztery i, i brak włączonego mikrofonu. Yy, Boże. Tak mi się nie chciało nagrywać, ale teraz mam... Miałem ostatnio taki mały sobie wypadek. Boże, jak głośno. Miałem ostatnio taki mały wypadek, a mianowicie dzisiaj, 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 kiedy miałem sobie jechać do mojej kuzyni, yy, no, po prostu odwiedzić ją, bo, bo mi się nudziło, po, przecież są wakacje i no, nie ukrywajmy, nudzi mi się. Yy, więc postanowiłem do niej pojechać. Yy, nieszczęśnie przed tym yy, sobie wykrzywiłem pedało, więc musiałem zajechać do centrum rowerowego, żeby sobie je wymienić. Yy, no wszystko wymieniłem, okej, okej, okej. Jadę, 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 jadę. A tu, bum. Jadę, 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 naprzeciwko mnie jakiś koleś. Patrzę, zatrzymuję się na pasach. Albo ja nie zauważyłem, że on skręca, albo on jest, on, albo on jest jakiś debil, że też mnie... Co? Nie widzi, że ja jadę, czy co? Sorry, że walnąłem w mikrofon. Um. O Boże, jak, jak, jak tam głośno. Dobra, więc y, między innymi tu był mi... O, da fucka, no nie. Teraz będzie trochę ciężko, bo właśnie będzie cały czas, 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 cały czas to będzie wybuchać, a ja będę nie zdążał. Hihi. I jadę sobie, jadę, jadę. I ja jadę z, no, dosyć dużą prędkością. I patrzę koleś, i patrzę, tam koleś jedzie. W ogóle... Jak ja mam to do cholery przejść? No kurw. Jedź szybciej. <laughs> Muszę się, się tu się rozpędzić. Dobra, rozpędziłem się tak w miarę. Ej, no ale jedź tu szybciej. Ja pierdzielę. Ja tego nigdy nie przejdę. Wcześniej to przeszedłem za pierwszym razem. No gad! Jedź, jedź, jedź. No przecież... Trzymam to, trzymam to, trzymam to i... I je pięknie zdążyłem. W końcu. Dobra. No i... Wpadłem na maskę. Poleciałem z, z dwa metry w krzoki. Trochę mam podrapane w ogóle całe nogi, w ogóle wszystko mi teraz szczypie, ale ucierpiała najbardziej tylko moja, a raczej mój nadgarstek. No i, no i my tu wyścigu, wyścigu, a ja tu pepiam o, o moim małym wypadku. No i rowerem oczywiście jechałem sobie i Skrzywiłem sobie koło oraz trochę naskrzywiłem ramię tam, gdzie jest pedały. Yy, wiecie, tam gdzie jest pedał, to tam jest to ramię, gdzie jest yy, do łańcucha takiego przy, przyczepione. No wiecie, o co mi chodzi, no. To ramię. To miałem wykrzywione. No i musiałem zajechać do mechanika. Przez dwie godziny to mnie za ten, ten nadgarstek to mnie nic mnie, mnie nie bolał. Tylko już potem, kiedy zacząłem zacząć sobie do domu, no to mnie zaczął boleć i brrrr, było. Nadal mnie boli, ale nic mnie nie powstrzymało od grania na komputerze. Pada. Dobra, jeszcze trzecie okrążenie, jeśli, jeśli, jeśli się nie mylę. Dobra. Mm. Teraz jedziemy tu trochę inną trasą, bo... No bo wiecie, bo tam się zawaliło się. I dobra, właśnie sobie obejrzałem Zemstę Sithów. Przed chwileczką właśnie. I no, bardzo fajnie mi się oglądało. Zresztą jak, jak każdą część Gwiezdnych Wojen, bo to jest po, po prostu świetna produkcja, świetny film. A, i z tym się dużo się głowiłem, jak to wykonać. I w ogóle ciężko jest tu między kamieniami tak zdążyć. Dobrze, owa, o, ale fajnie, ale fajnie zdążyłem. Dobrze, trafili mnie raz. Oby tylko raz, dobra. Teraz trzeba tutaj i skręcić. Dobra. Teraz trzeba najechać na to. Tutaj. Jechać szybciej, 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 szybciej. Jeszcze szybciej. I skręcić. I skręcić. cztery, trzy, dwa, jeden i... Pięknie. To jeszcze nie koniec, moi kochani. Jeszcze będziemy mieli. Dobra. A teraz to już was przełączę do y, tego, co nagrałem końcówkę wcześniej. Więc, no, patrzcie, jak wcześniej mi się grało. Też nie mogłem tego przejść, więc papa. Dobra, ludu mój ludu. Więc jeśli widzieliście to, znaczy, no, widzieliście to. Ja pierdzielę, znowu fail. Dobra, anyway. Zaliczyłem małego faila, ponieważ miałem wyłączony mikrofon. Więc, yy, no wiecie. Fail? Fuck yeah, Zoltan. Yy, tak wygląda koniec tego parczysta i wygram, wygram, no nie, a przecież wyprzedziłem wszystko, to jest trochę takie bezsensowne, ale yy, zaliczyłem małego faila i pewnie powiedziałem wam na, na końcu, znaczy przed chwilą właśnie, że, że zaraz zobaczycie, jak, jak to się powinno się zakończyć. Yy, więc miałem wyłączony mikrofon, je pięknie. A to jest, a to jest tylko taki mały dowodzik, że wygrałem to i mam wszystko w stu procentach. Zaraz wam to wszystko pokażę jak przy ekranie końcowym. A teraz lecę nagrać to od nowa, bo miałem wyłączony mikrofon. Je pięknie. Jestem zajebisty.
Mhm, palnął i jedziemy dalej. Dobra. Więc teraz, widzicie, tu wszystko zdobyłem na sto procent. Już drugi raz nie, chyba nie można przejść wszystkiego na sto procent, więc yy, widzicie, widzicie to, to tutaj. Yy, początku też nie, nie pokażę, kupiłem sobie tro... Yy, kupiłem sobie doda dodatek, a zresztą powiedziałem wam na, na początku odcinku, więc no. <laughs> Wiecie, tak się dzieje, jak się, na, jak się najpierw się nagrywa koniec, a potem początek. The fuck. I zdobyliśmy cały mini zestaw, bo tu można wszystko nawet, bo, bo tu nawet nie można gra, grać w, w trybie dowolnym. Tak mi się przynajmniej wydaje. E, dobra, ale teraz komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Star Wars. Szybkie mówienie, me gusta. E, dobra, więc teraz na razie ja idę do restauracji Dixera i nagrywam ten odcinek. Pa, pa.